Jak się masz? Bardzo zmęczona. Nie spałam w nocy. Nie zmrużyłam moka, bo posłanie nie jest najlepsze, a moje ciało nie przywykło do leżenia na kamieniu. Dziś zaczniemy od zrobienia butów. Dobrze. Musimy zadbać o stopy, bo w lesie jest pełno kolców, a w jaskini podłoga przypomina pokruszony beton. Oh, is... Bardzo dobre pnącze. Wśród poszycia mogą się czaić skorpiony albo mrówki. Miło będzie mieć odrobinę osłony podczas wędrówki przez las. Usiądę sobie tutaj i zrobię puty. Przygotowuję sandały. Uplotłam pętle z grubszych pnączy i przeplatam je cieńszymi. Wybrałam te suche, żeby uzyskać odrobinę sprężystości. Wypróbuj. Zadziwiająco wygodne. Dziękuję, są wspaniałe. Podziwiam ogrom wiedzy Sky, jej entuzjazm i proaktywne podejście. Nie mógłbym prosić o lepszą partnerkę. Cieszę się, że możemy się dzielić umiejętnościami i doskonalić sztukę przetrwania. Rozwijamy się razem. To bardzo dobre doświadczenie. Nie przywykłem do chodzenia w tych butach, ale wygodnie. Oh my gosh. This is great. This... Dzięki nim mamy dostęp do nowych możliwości. Będziemy pokonywać dłuższe dystanse i możemy dostać się w miejsca, które wcześniej były poza naszym zasięgiem. Zacznę od znalezienia materiałów na łóżko. Ja poszukam liści bananowca. Sandały umożliwiły mi dostęp tutaj, gdzie zalegają kolczaste gałęzie i ciernie. Muszę być ostrożna, bo nie wiem, co tu się może czaić.

Białka niewiele, ale to jedyne, co mamy. Zawsze uważnie obserwuję otoczenie, szukam okazji do znalezienia pożywienia czy potencjalnych narzędzi. Trzy bananowce na nasze posłania. Znalazłam ślimaki. Mięsa w nich niewiele, ale to białko. To niezły posiłek. Musimy je w czymś ugotować. Dobrym sposobem jest obtoczenie pożywienia w glinie, która pod wpływem ognia twardnieje, osłaniając zawartość przed spaleniem. Woda w pożywieniu zostanie zachowana i zacznie ulatniać się jako para, gdy glina pęknie. Włożę ślimaki do żaru. To doskonały sposób na poprawne przygotowanie pożywienia bez ryzyka jego spalenia. Zapraszam do stołu. Jak w restauracji. To bardzo smaczne. Jestem zaskoczona. Ślimaki wprawiły mnie w lepszy nastrój. Nasz pierwszy posiłek. Niezła robota. Mam wrażenie, że coś przebiegło po naszym posłaniu. Zrobiło się zimno. To jedna z najzimniejszych nocy, jakich doświadczyłam. Raczej nie pośpimy. Burza bardzo hałasuje. Nie przetrwamy to. Jak się czujesz? Zmęczony. Ja też. Mało spałam w nocy. Było zimno, ale przytuliliśmy się i ogrzaliśmy nawzajem. Jakie masz plany? Myślałem nad zastawieniem wnyków w pobliżu wody. Nadal myślę o tym wężu. Dobry pomysł. Sprawdźmy, czy nie ma gdzieś reszty haczyków. Mój syn zostawia je wszędzie w domu. Znalazłem. Świetnie. Mamy dobry zestaw do wędkowania, ale pogubiliśmy haczyki. Tutajsze ryby są niewielkie, więc nie będziemy używać dużych. Liczę, że znajdziemy właściwe. Tu są dwa. Świetnie. I kolejne. Ile ich w sumie mamy? Pięć, więc brakuje nam jednego. Znaleźliśmy niemal wszystkie. Doskonale, zwłaszcza, że mamy ten, nadający się rozmiarem do wędkowania w rzece.